Let's take a shot, just you and me.
Cześć, siemanko, z tej strony SquiDo, witam bardzo serdecznie w dwunastym odcinku Pamiętnika z Minecraft. Dzisiaj będę wspominał bardzo miłe czasy, ponieważ były to, to czasy dziennika z Minecraft. Oj, chyba mi się kończy jedzonko, a właściwie to nie. Tylko musimy sobie to ładnie usmażyć, ponieważ no, od surowego będzie niestety bolał brzuch. Nie wiem, czy kiedyś próbowaliście jeść surowe mięso, no, ale no niestety em, to, że boli brzuch, to jest nic, gorzej jak będzie z tego jakaś choroba, ponieważ to, to nie jest bezpieczne. Dlatego nie polecam jeść surowego mięsa, nawet w Minecrafcie bardzo dobrze, że zawsze można je sobie upiec, pamiętając o tym, aby na każde, na każdy węgiel przeznaczyć osiem przedmiotów, ponieważ tyle jeden węgiel przepala naraz. Tak więc będzie to bardzo, um, jakby to powiedzieć, oszczędne, prawda? O, tu jeszcze mam steki, steki moje, steki moje smaczne, gdzie się podziały? No, czyli jednak mam co jeść, nie ma biedy, jest naprawdę dobrze. Trzeba będzie sobie wrzucić tutaj jeszcze jakieś nasionka. O, widzę, że tutaj mamy nasionka. Trzciny coraz więcej i to coraz bardzo mnie, bardziej mnie cieszy, ponieważ będzie można z tego robić naprawdę epickie, bardzo to epickie rzeczy. Um, tylko gdzieś się podział mój kilof, ponieważ to troszkę jest dziwne. Hmm. Czy czasem nie zostawiłem go tu, ponieważ tutaj jest kowadło. Bawiłem się z tym kowadłem i gdzieś mi się po prostu zapodział kilof i teraz będę musiał go poszukać. Zrobiłem w tym miejscu kowadło z jednego powodu, dlatego że tam już po prostu dalej jest em, pusto, znaczy no, wyspa się kończy, góra się kończy, no i nie ma już tam nic, więc warto jakoś to e, miejsce zagospodarować. Zobaczymy sobie, czy gdzieś tutaj mi nie wypadł, chociaż jest już ciemno, no to mógł mi gdzieś tutaj wypaść i smutno by było, gdyby ten kilof gdzieś tutaj umarł, cokolwiek by mu się stało. Nie chciałbym właśnie. Mm, dlatego trzeba o niego zadbać ładnie. Tutaj jeszcze posadziłem nasionko dzięki temu. Mm, ale wygląda na to, że tutaj nic takiego nie ma. Tutaj chyba mi ten kilof nie wypadł, natomiast znowu trzcina jakaś jest uzyskana. No i chyba kilof gdzieś wrzuciłem do skrzynki w takim razie. A no cóż, zdarza się. Jest gdzieś w skrzynce na sto procent, bo bym go tutaj znalazł, gdyby wypadł. <laughs> Albo po prostu go nie miałem w chwili, gdy zaczynałem nagrywanie odcinka. Też jest taka możliwość, że już go wcześniej gdzieś zgubiłem. No i po prostu już go nie będzie. Mam nadzieję, że gdzieś on tutaj się zapodział mi po prostu. Ale wygląda na to, No nie wiem. Chyba trzeba będzie stworzyć nowy kilof. Z tego co mi wygląda, no bo gdzieś tutaj by się nie zapodział w piecykach, prawda? Więc albo go nie miałem, jak rozpoczynałem odcinek, a później sobie przewinę i wow, gdzieś on tam będzie, ale będzie fail. Nie, dobra, nie dobra, pewnie teraz wszyscy się ze mnie śmieją, co przewinęli sobie na początek odcinka. Dlatego ja pójdę na łatwiznę i stworzę sobie nowy kilof, gdzieś tu po prostu powinny być diaksy. Diaksów jest dość sporo, nie ma się co martwić. Chociaż dziwię się, że no nie jest ich kilka staków, no ale dobra, niech będzie ich tyle ile jest. Nowy kilof, no i standardowo już, jak to możemy sobie nazwać kilof, nazwiemy go oczywiście kilof Zbyszek. No, no tak, jest taka tradycja na moim kanale, że właśnie mm, nazywam narzędzia już tak tradycyjnie od wersji mm, dziennika z Minecraft, ponieważ w dzienniku z Minecraft pierwszy raz tak naprawdę zacząłem coś takiego fajnego robić. No i tu jest dla was propozycja, ponieważ jeszcze inne narzędzia nie mają swoich nazw i jakoś tak nie za bardzo kojarzę, znaczy poszukałbym na filmikach, ale chcę się właśnie pobawić taką zabawę, abyście znaleźli nazwy dla wszystkich. Tutaj oczywiście będą to diaksowe przedmioty i będą to przedmioty, które będą naprawiane. Będą to przedmioty, które będą miały jakieś tam enchanty. No i będzie ogólnie fajnie. Kilof Zbyszek może nie być tym razem jeden, bo wcześniej miałem właśnie taką, taką manię z tymi książkami. Tym, tym razem w tej serii tego błędu nie, nie będę popełniać. Tak samo wszystkie narzędzia mogą być w różnych wersjach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Chodzi po prostu o nazwę. Jakie nazwy proponujecie tym narzędziom? Na przykład jak jest kilof Zbyszek, to może być łopata, e, nie wiem, Marta. <laughs> Chyba taką miałem na dzienniku z Minecraft właśnie. Łopatę Martę, pozdrawiam właśnie wszystkie Marty. Em, no i e, właśnie do was takie zadanie, tak więc dla łopaty, dla miecza, dla miecz Andrzeja, nie, chyba tam miecz jak, jakoś inaczej się nazywał, ale tak mi przyszło właśnie teraz do głowy, miecz Andrzej. E, no i jeszcze może być em, ta motyka, też jakoś można nazwać. Tak więc jest ambitne zadanie. No i czekam, co tam w komentarzach napiszecie. Zostanie to oczywiście uwzględnione. Właśnie, taka interaktywna seria, czekam na wasze propozycje. Oczywiście to nie będzie w następnym odcinku, ponieważ ten czas musi jakoś potrwać, abym sobie też zebrał expa i w ogóle ulepszył to jakoś fajnie. Tak więc myślę, że za kilkanaście odcinków, no nie wiem, za kilka odcinków, kilkanaście, już te wszystkie nazwy, jakie zaproponowaliście, będą w użyciu. Oczywiście wybiorę najlepsze.
No i to tyle z gadania, ponieważ troszkę się rozgadałem, a miałem właśnie wspominać dziennik z Minecraft. Dzisiaj właśnie. I zrobimy sobie jeszcze jedną rzecz. O kurczę, tak minęło mi siedem minut odcinka, tak nie wiadomo gdzie. Um, chwila, co za rzecz sobie zrobimy, no bo chyba sobie nic nie zrobimy. Tak mi się trochę wydaje. Mm, tutaj tak, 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 może jednak... Może jednak coś zrobimy. Tak, dobra. Zrobimy sobie coś. A w międzyczasie będę rozmawiać na temat dziennika z Minecraft. I tak już kowadło dzisiaj, załóżmy, że jest zrobione. A no i zrobimy sobie jeszcze ten enchanting table i powoli będę go wypełniał książkami, no bo skóry są, e, trzcina jest, no i trzeba powoli to jakoś ogarniać. Drewna nie ma chyba. <laughs> Chyba drewna nie ma, no drewna nie ma. Trzeba to jakoś, jakoś poogarniać, na pewno będzie fajnie. No. No i jest taka właśnie robota, takie zadanie na dziś. Tak, tylko sobie sobie przypomnę, e, jaki był ten układ tutaj tych książek. Mm. Zaraz wszystko będę wiedział. Więc no chyba, chyba dobrze, dobra. Chyba już wszystko wiem. Wystarczy pokopać. No i wspomnienia z dziennika z Minecraft. Tak jak już kiedyś wspominałem, dziennik z Minecraft był mega spontaniczną serią. E, ogólnie nie był planowany. Było to coś niesamowitego, że mogłem właśnie taki dziennik z Minecraft nagrać. No, było to głównie podyktowane tym, że te streamy się coś nie kręciły. E, no i właśnie dlatego postanowiłem... O, jakaś wiadomość. I właśnie postanowiłem dlatego nagrać jakąś serię taką epicką. No i to się udało. To się właśnie udało, ponieważ dziennik z Minecraft, jak wszyscy wiemy, odniósł wielki sukces. Największy sukces z moich serii poza Sky Islands. Poza Sky Islands. Z tym, że Sky Islands było na starym mikrofonie i starym kompie, więc się nie liczy. No właśnie. E, tutaj z tego co widzę, to się wkłada lapis, ale ten lapis niestety tam nie zostaje, więc to jest troszkę niefajnie zrobione. Zobaczymy sobie, jak tam mogę poulepszać już. Ulepszymy sobie, no nie wiem, miecz. O, ulepszymy sobie miecz. Dajmy na to... O, piąty level, piąty, szósty, pierwszy, szósty level. No i jakieś tam ulepszenie jest, to chyba na szkielety. Ale dobra, i tak ten miecz przecież już jest do wyrzucenia. To ja tak tylko chciałem zobaczyć, jak to będzie działać.
No i właśnie, będę się tym bawić na przestrzeni następnych wielu odcinków. Nie wiem też do końca, ile jest mi potrzebne tych książek, dlatego zrobimy sobie teraz, nie wiem, z jednego staka trzciny, nie wiem, czy to nie będzie czasem za dużo. No ale cóż. Dobra, chyba przesadziłem nawet. Ale to chwila, to będzie szesnaście i tak, bo więcej nie mogę zrobić. Poza tym brakuje nam oczywiście, no wiadomo, drewna. Z tego faktu, że jest noc, postanowię się wyspać, no i zobaczymy, co dalej rano zrobić. Dziennik z Minecraft miał też właśnie taką fajną, naprawdę, naprawdę epicką, fajną relację, z tego względu, że był nagrywany od pierwszego listopada do trzydziestego marca, dzień w dzień, każdego dnia, a tam tylko miałem chyba jeden, jedno przesunięcie takie, co nie miałem internetu i wrzuciłem dopiero odcinek jakoś tak po północy. Mm, a więc tylko jeden, <laughs> jedna była taka pomyłka. A, a tak to wszystko było nagrywane na czas, dzień w dzień. Wszystkie odcinki oczywiście były, tak jak był dzień, tak, by, tak był odcinek. A, i tak musiał być odcinek. No i tak właśnie powstało to sto pięćdziesiąt odcineczków. Wszystko naprawdę epicko, wszystko ładnie. Jakieś może sadzonki wezmę i te, i mączkę kostną, o, i mączkę kostną właśnie. O, to też jest ważne. Dobra. No i mogłem na bieżąco tam wszystko aktualizować, tam ogarniać sobie wszystkie te najważniejsze rzeczy, które ważne oczywiście w Minecrafcie są. Wszystkie komentarze na bieżąco czytać, wszystko na bieżąco ogarniać, tak żeby wszystko naprawdę, naprawdę było na bardzo wysokim, epickim poziomie. Um, I wow, to mi się udało. To mi się udało, no bo w dzienniku z Minecraft ciężko będzie mi teraz wymienić wszystkie rzeczy, które zrobiłem, ale może się postaram jakoś ogarnąć to najważniejsze. Na pewno najważniejsze, no najważniejsze rzeczy właśnie była kolejka, z której jestem dumny po dziś dzień dzisiejszy i chyba już takiej nie zrobię. W ogóle mało kto na YouTubie robił takie epickie kolejki. W tym czasie, kiedy właśnie powstała ta kolejka, byłem jedynym polskim youtuberem, który zrobił tą kolejkę, a więc to jest naprawdę coś niesamowitego. Zrobiłem również malutki, skromny, ale piękny kościół i z niego też właśnie będę dumny. Zrobiłem jeszcze mega dużo farm, jakiś tam domek, um, całe linie kolejowe, nie tylko właśnie stacje, ale linie, ponieważ to były linie kolejowe, tam była wschodnia, północna, południowa, e, no i właśnie tak wyglądały te linie. Mam nadzieję, że ktoś jeszcze to pamięta, ponieważ to są naprawdę bardzo, bardzo miłe wspomnienia.
E, właśnie z tym związane. Oczywiście byłem w Netherze, byłem w Endzie, smoka pokonałem. Co więcej, na samym końcu serii nawet pokonałem Wiedźmina. Cóż to był za stwór, miałem najlepsze enchanty, a i tak Wiedźmin mnie zabił. Um, no cóż, niestety um, jakoś tak to wyszło, bo chyba miałem za bardzo, za trudny poziom, jak na swoje umiejętności, no i tak to wyszło. No ale w koniec końców tego Wiedźmina również i pokonałem, że jakby nie było. E, co więcej, a w Endzie, w Endzie kolejka też była, to też pamiętam. I nie tylko kolejka, ale również farma Endermanów. E, pod moim domkiem była również farma szkieletów, która, przy której spędziłem naprawdę dziesiątki, a nawet setki godzin i to mówię z ręką na sercu, ponieważ pamiętacie, jaką miałem manię z tymi książkami, aby te wszystkie enchanty były e, i aby tą fortunę zdobyć. To było naprawdę bardzo trudne tą fortunę zdobyć, ale koniec końców zdobyłem. No i Zbyszek bardzo, bardzo, bardzo się cieszył. Tak więc w tej serii również mamy Zbyszka, ale będą również inne narzędzia, które będą mu towarzyszyć. No i czekam właśnie na wasze propozycje w komentarzach, jakbyś, jakie byście nadali imienia. No właśnie. No i to będzie bardzo, bardzo fajne. Co więcej um, mogę powiedzieć o dzienniku z Minecraft. Tam jeszcze zrobiłem, bo na pewno było wiele takich fajnych rzeczy, o których mogłem zapomnieć. Um, tak, tak, tak! Jest najważniejsza rzecz, która była tworzona przez ostatnie chyba dwadzieścia odcinków, z tego co dobrze pamiętam. E, to jest oczywiście ogród, ten epicki ogród dziennika z Minecraft. E, nie wiem, czy właśnie moi widzowie go pamiętają, ale na pewno każdy mój wierny widz pamięta ten epicki ogród dziennika z Minecraft, na którego również poświęciłem kilkadziesiąt godzin, żeby to wszystko przygotować. To nie jest takie łatwe, żeby to wszystko zrobić. Były tam również jakieś mosty, domki na drzewie, em, o, epicka kopalnia, a właściwie szyb do kopalni, który był i z prawej, i z lewej strony. Coś niesamowitego, coś ogromnego, coś epickiego. Moim zdaniem coś, jeszcze jakieś drzewo tu jest, bo chyba wszystkich drzew się pozbyłem. Tak niezbyt dobrze i niezbyt ekologicznie. No ale cóż, trzeba posadzić nowe, aby znowu nam tutaj rosły. Myślę, że zainwestujemy sobie w same czyste brzuski, bo to jest bardzo ekologiczne. Jeśli tylko są sadzonki tych brzuzek, to bardzo, bardzo chętnie. O, tutaj widzę znowu. No to zainwestujemy sobie w same brzu- brzuski.
No, bez skojarzeń takich, nie wiem. No, no i co jeszcze? Co jeszcze było? No jestem bardzo dumny z tych <laughs> wszystkich rzeczy, które tam właśnie były zrobione na tym dzienniku z Minecraft, bo kosztowało to naprawdę wiele pracy, żeby to wszystko ogarnąć. Nie było to właśnie łatwe. Magazyn też miałem taki dość fajny, nie taki mm, skromny jak teraz. Tam magazyn był dość taki wszechstronny i dość bogaty. No bo ta seria była długą, długą, bardzo długą serią. No i trzeba było właśnie taki ogarnięty magazyn stworzyć, żeby to jakoś funkcjonowało. No i myślę, że też to fajnie zrobiłem. Co jeszcze? Myślę, że e, jeśli coś pominąłem, to oczywiście napiszcie w komentarzach już więcej. E, no bo nie za bardzo pamiętam. Była farma krów taka, która była w podziemiach. Może tutaj też sobie zrobimy jakąś farmę. Tylko że chwila, mam tutaj podziemia. Mm, nie tu. Nie, nie właśnie tu, bo tu chcę mieć kolejkę, więc... Ale nie taką epicką kolejkę, jak była w dzienniku z Minecraft, tylko jakąś malutką. Tak jak mówię, malutką. Bo to, co było w dzienniku z Minecraft, to był hardcore. I po względu, ze względu na skalę, ze względu na czas, ze względu na moje przedsięwzięcie ogólnie, to było coś niesamowitego i naprawdę e, myślę, myślę, że naprawdę mogę być z tego dumny. No i jestem z tego wszystkiego dumny, co tam właśnie zrobiłem. Nie wiem jak się, um, przepraszam, nie wiem jak się właśnie robi teraz e, półki. Ja mam nadzieję, że się nic nie zmieniło od kiedy, od wtedy kiedy ja grałem w Minecrafta i nic się nie zmieniło. Spokojnie możemy sobie zrobić tylko pięć. Ale pięć to jest już całkiem dobra ilość. Nie ma co tam szaleć. E, w sumie z tego co mi wiadomo, to teraz chyba wystarczy piętnaście półek. Nie, dobra, nie, nie, nie będę um, tak strzelał, no bo nawet nie mam o tym zielonego pojęcia. Ale wydaje mi się, że tak pięć. Tutaj po cztery i cztery to jest razem trzynaście i tutaj po jednej. A, no i to jest piętnaście. Tutaj będzie wejście. Albo piętnaście jest potrzebne, albo trzydzieści, czyli druga warstwa. Na pewno nie więcej, wydaje mi się, że ta mniejsza liczba, czyli piętnaście. Tak więc trzciny jest pod dostatkiem, skórę trzeba ogarnąć, z tym też nie będzie problemu. No i będziemy mogli enchantować, już w sumie jest, myślę, moim zdaniem lepszy jakiś tam enchant na dziesiąty poziom, o na przykład I trzeba lapis lazuli do tego oczywiście. No cóż, ja na razie nic nie enchantuję. Myślę, że jeszcze troszkę się z tym wstrzymam. Będę enchantować później, jak już wszystko będzie na swoim miejscu. Mam troszkę bagan w ekwipunku, więc będę musiał to ładnie sobie ogarnąć. No a w tym odcinku to jest, myślę, wszystko. Myślę, że dość ładnie wspomniałem ten dziennik z Minecraft. O, mam taki ładny, błyszczący się miecz i pozdrawiam was bardzo serdecznie. Tak jak mówię, piszcie, jakie tam narzędzia mają mieć imiona. No i do zobaczenia już w kolejnym odcinku właśnie mm, tych <laughs> pamiętnika z Minecraft. Zapraszam do oglądania wszystkich moich serii, ponieważ tak jak widzieliście dzisiaj, dziennik z Minecraft ładnie opowiadałem i naprawdę warto jest obejrzeć sto pięćdziesiąt odcinków, więc miłego oglądania. Trzymajcie się, na razie, pa, cześć.